Sztuka Stranger Things The First Shadow będzie mega ważna dla piątego sezonu serialu. A oto cała fabuła spektaklu dla tych, którzy nie mieli okazji jej zobaczyć. Sztuka zaczyna się wiele lat wcześniej. Statek rozbija się na morzu i trafia do wymiaru X, tego samego, z którego pochodzi łupieżca umysłów. A jedynym ocalałym z tej katastrofy jest nie kto inny jak ojciec doktora Brennera. Kiedy w niewiarygodny sposób powraca, opowiada swojemu synowi o tym, co się wydarzyło, rozpoczynając tym jego obsesję na punkcie otwarcia przejścia do innego wymiaru. Po tym wstępie poznajemy głównego bohatera historii, czyli Henry'ego Creela, na długo zanim stał się Vecną. Dowiadujemy się, że kiedy mieszkał w Nevadzie, zaginął na 12 godzin, bo został przeniesiony do wymiaru X. Po powrocie zaczął miewać dziwne wizje i wywoływać zjawiska, których nie dało się wyjaśnić. Zmusiło to rodzinę do przeprowadzki do Hawkins, gdzie Henry rozpoczyna naukę w liceum i poznaje wiele postaci, które my znamy już z serialu, jak Joyce, Hopper czy Bob. Ale najważniejszą postacią będzie siostra Boba, czyli Patty, ale nie ta ze Skazanej. Między Patty a Henrym rozwija się bardzo bliska relacja, na tyle, że tylko przy niej Henry będzie czuł się bezpiecznie. Tymczasem łupieżca umysłów nadal manipuluje głową Henry'ego, przez co ten przypadkowo zumarla zwierzęta domowe w całym miasteczku. Joyce, Hopper i Bob próbują dowiedzieć się, o co chodzi, jednak Patty jako dobra przyjaciółka za wszelką cenę próbuje utrzymać Henry'ego w równowadze. Razem postanawiają nawet uciec, lecz doktor Brenner, świadomy jego mocy i połączenia z wymiarem X, powstrzymuje ich. W tym starciu Patty zostaje ciężko ranna tak bardzo, że Henry myśli, że już po niej. Jego złamane serce jest ostatecznym impulsem do wydarzeń z czwartego sezonu Stranger Things. Henry pozbawia życia swoją matkę i siostrę pod wpływem łupieżcy umysłów, a potem trafia pod opiekę doktora Brennera jako numer jeden. Ale widzowie wiedzą coś, o czym Henry nie ma pojęcia. Patty tak naprawdę przeżyła i uciekła, by odnaleźć swoją matkę. Stranger Things The First Shadow pokazuje nam, że to Patty może być kluczem do zatrzymania Vecny na końcu historii.